Skąd dzisiaj przyjechałeś na meczyk?
Mieszkam na stałe w Szwajcarii od 8 lat, dokładnie z Basel, więc dosyć piłkarskie miasto z dosyć dużymi tradycjami w ostatnich tam kilkudziesięciu latach, grające Basel w Lidze Mistrzów i pucharach na dosyć wysokim poziomie. No ale magia Widzewa, pasja tutaj, która ciągnie mnie co drugi miesiąc, to jest coś, na to czekam. Jak jestem tam na miejscu, to generalnie odliczam tygodnie, kiedy będę na następnych meczach tutaj w Łodzi na stadionie, no i na wyjazdy tak samo. Także co mogę, to mi się udaje i przyjeżdżam tutaj i dopinguję. 3 punkty muszą być, tak? Także po ostatnich 5 meczach bez porażki nie widzę innej opcji jak kolejne 3 punkty, no i robimy swoje, idziemy do przodu, tak? Także wszyscy nas skazywali na walkę o utrzymanie, to się okazuje, że możemy grać na najwyższym poziomie i pokazywać super piłkę, chyba najlepszą za Rakowem w Polsce. Także robimy swoje, do przodu.
Kto wygra mecz? Widzew! Kto? Widzew, Widzew, Widzew.
Jak byłem na Zagłębiu tydzień temu, łzy w oczach, coś rewelacyjnego, a troszeczkę na Widzewie przeżyłem, a teraz mogę powiedzieć, że to jest absolutne mistrzostwo świata. Powiem jedno, taniec Eleny przewyższa You Will Never Walk Alone w Liverpoolu, a widziałem to na żywo, więc <laughs> wiem, co mówię.
Że emocje są tym większe, że wróciliśmy po tylu latach, no to się po prostu przeżywa, no każde bramki. Pierwsze, kto tak gra tutaj w Ekstraklasie po powrocie, no to są mega momenty.
Wiesz co mi się spodobało tydzień temu, jak żeśmy zatańczyli Labado. Kurde, to jest pieśń mojego, wiesz, młodzieńcza, nie? Ale wyszło to pięknie. Jestem zbudowany atmosferą. Fajnie jest. Jest to, czuję się jak w latach 90., jak żeśmy zdobywali mistrza na trybunach. Powróciło to stare, fajne. I ci ludzie żyją, to jest znowu to.
Nie będzie łatwo na pewno, ale wygramy.
Z taką drużyną ostatnią to się ciężko tak gra.
No właśnie, oni liczą na przełamanie, prawda?
Liczą na przełamanie.
Ale nie dzisiaj na pewno.
Nie dzisiaj, nie na Widzew.
Nie dadzą nam rady.
Ale Widzew sobie poradzi.
Poradzimy sobie na pewno.
Poradzimy, na pewno.
Ja myślę, że będzie zwycięsko. Co prawda oni teraz mają nowego trenera, więc może być efekt miotły, ale bym się nie spodziewał. Jesteśmy w gazie, tego się trzymajmy, dajemy sobie radę. To jest ta niezwykła magia, że musiało być naprawdę bardzo źle, żeby teraz było tak dobrze. I ja bardzo dobrze wspominam to, jak na samym początku było spokojnie, walczymy o to, żeby się utrzymać. Mi się podoba to, że dalej mówimy, chcemy się utrzymać i tego się trzymajmy. Jak będziemy mieli 40 punktów, to wtedy myślmy o mistrzostwie. A na razie jedźmy do przodu, zbierzmy te 20, powiedzmy 35 do końca tej rundy, a na zimę pociśniemy Raków.
9, Jordi Sanchez. 19, Bartłomiej Pawłowski.
Ja jestem z Bałut.
Lipsk, Niemcy.
O, no proszę, dzisiaj spotykam ludzi z całego świata.
Cały
Jest Szwajcaria, Irlandia, teraz Niemcy. Jak często bywasz?
20, 20, no bardzo rzadko. 20 lat mieszkałem na Chojnach. Potem wyjechałem do Niemiec. No i niestety drogi się rozeszły. Ale jak Widzew wybudowali, no niestety, tak jest ciężko dostać się, ale jak się uda, to jestem.
No, mam nadzieję, że jak zwykle wygramy.
Jak zwykle, jak to ładnie brzmi w Ekstraklasie, prawda?
No, słuchaj, ja pamiętam jeszcze lata 90., gdzie się przychodziło na Widzew tylko po to, żeby się nie martwić o wynik, tylko się martwić, ile wygramy. Nie czy wygramy, tylko ile wygramy.
To są te czasy lat 90.
No czuję się to.
Gdzie ja jeszcze, mimo to, że byłem mały gówniarz w latach tych 90., gdzie ten Widzew działał faktycznie tak z pełną potęgą, myślę, że to jest ten czas, co faktycznie wróci.
No to słuchaj, to ja akurat ostatni odcinek kulisy awansu Widzewa do Ekstraklasy, właśnie tam wrzuciłem taki utwór Nasz czas jest teraz po angielsku. No i no chyba tak właśnie jest, prawda? To jest teraz, to jest ten moment.
Tak, to jest ten czas.
Wróciliśmy i pokazujemy, że jesteśmy Widzew.
Jak nie teraz, to kiedy? To jest nasz czas.
No i jak dzisiaj przewidujecie?
Dzisiaj bardzo dobrze, wiemy, że wygramy.
Tak, jak zawsze.
Oby, oby, trzymamy kciuki, nie?
Tak, mocno.
Tak, musi być przynajmniej 3-0.
No pokrzyczcie trochę, dopingujcie, nie siedźcie w telefonach, tylko wiecie.
Wiadomo!
Zawsze mam zdarte gardło, jak stąd wracam.
No, o to chodzi, gituwa.
Pierwszą bramkę dla Widzewa Łódź w tym meczu zdobywa grający z numerem 19 Bartłomiej! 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 I powiedzmy wspólnie wynik meczu. Widzew Łódź! Miedź. Dziękuję. Widzew Łódź, Miedź Legnica po bramce Pawła 1-0.
Atmosfera jak zwykle na tym stadionie jest coś wspaniałego. No i przede wszystkim no, aż tu chce się zawsze przyjść, tak? W końcu jest to serce Łodzi. Nie na darmo jest ta nazwa. Tutaj bije tak naprawdę cała Łódź.
Serce Łodzi to jest po prostu i tyle.
Dokładnie, dokładnie. I w taki sposób, jakiego w zasadzie nie ma nigdzie w kraju, prawda?
Serce Łodzi.
No nigdzie w kraju nie ma takiego szaleństwa jak u nas.
Nie ma, zawsze nie ma, nie ma. Zawsze przede wszystkim podczas meczów można się spodziewać, że stadion będzie zapełniony, tak? Miejmy nadzieję, że dzisiaj również będzie kolejne 17 tysięcy.
Albo lepiej. Pozdrawiamy.
Wszystkiego dobrego.
Sędzia Sylwestra Widzew
Końcówka nerwowa, ale było ok.
Myliłem się, powiedziałem 2-0, ale 1-0 też mnie satysfakcjonuje.